Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z pierwszego dnia vloga z targów japońskich. Właśnie z Alą wyruszamy na targi japońskie, ale najpierw jedziemy coś dobrego sobie zjeść. Stoimy w korku aktualnie, ale już jesteśmy we Wrocławiu, więc niedługo będziemy na miejscu. No ale niestety Wrocław to są korki, więc no musimy trochę poczekać, ale ogólnie to jest bardzo fajnie i czekamy na to, jak będzie na miejscu. No aktualnie w Wrocławiu, z tego co widzę, jest 14 stopni, więc możliwe, że nasze ubranie się na cieplejszy, na zimniejszą pogodę będzie musiało zostać skorygowane poprzez zdjęcie tego spod spodu. Ogólnie później wam pokażę w sumie, jak jestem ubrana, bo Ala to nic nie ma z siebie takiego japońskiego, ani jakiegoś anime. No ale ja mam moją bluzę z tego, czekajcie, z Tokio, to później pokażę w sumie, jak to dokładnie wygląda. Z tyłu jeszcze jest grafika taka japońska, a pod spodem mam koszulkę z Naruto. Ala oczywiście nie oglądała żadnego anime, uważa, że są głupie chińskie bajki. A oglądałaś kiedyś Pszczółkę Maję?
Nie.
Oglądałaś kiedyś Pszczółki Mai?
Kiedyś mnie puściłaś jakiś tempen z Mateuszem i kazaliście oglądać jakieś anime, gdzie jakiś typ wyjechał i opętało jego rodzinę i wszyscy nie żyli i on pojechał na jakąś wyprawę.
No i to jest bardzo anime. Ona mówiła dokładnie o Demon Slayerze, bardzo fajne anime, polecamy bardzo. Ja polecam, ale nie polecam, bo nie oglądałam. Idziemy oczywiście na czasoprzestrzeń. No i tam pewnie też weźmiemy i się spotkamy z problemem z parkowaniem. Zobaczymy. Bo oczywiście nie sprawdziłam, czy gdzieś jest parking obok, więc możliwe, że będziemy się trochę kręcić. Ale zobaczymy na miejscu. Idziemy już. Jesteśmy pod czasoprzestrzenią.
Auto?
Zobaczymy, co tam będzie. Musimy ale tamtędy przejść, chodź. Jaram się, fajnie będzie.
To jest Ali.
Bo pomieszałam, już to nie wygląda.
Ale to jest słodkie. Całkiem spoko. Creamy salmon. Tak to wygląda.
Słuchaj jeszcze.
To jest chyba sosem sojowym, wiesz, w środku. I serkiem. To jest butter chicken.
Jest taki sam jak w tamtym roku?
Podobny.
A to co?
Karaage chicken to taki smażony kurczak.
Daj pomachać.
No pachnie matchą, a co ma pachnąć? Jak pachnie tym?
Kwiatem.
No.
Różą pachnie. Bo to są chyba płatki róż.
Możliwe. Akurat wiśnie. Napójemy, co?
Ogromne.
No.
To z tego.
Takie mięciutkie.
On zmarł już chyba.
Takie mochi jak w tym. Jak w moczarni. Tego typu. To chyba lepsze według mnie. Dobrze, tak więc otwieramy. Mamy tak. Dwa breloczki. Jest koszulka. Koszulka z Sorry. Bo ja ją bardzo lubię, no.
Ładnie.
Tam pewnie jest L-ka, to nie tak źle. W zeszłym roku była XL, dlatego Mateusz wziął. Co? I taka podkładka pod myszkę, też fajna, ładna. Podkładka pod kubek i dwie takie zawieszki. I spoko. Sama koszulka jest warta 100, 70 zł. Podkładka pod myszkę chyba też 30 z tego co kojarzę tam, no to już jest stówka, nie? Więc... Ale fajna, cieszę się. Bo do Monstera jeszcze nie mam żadnej koszulki. Więc się cieszę bardzo. Polecanko. My już w aucie. Na dzisiaj koniec. Trochę się dużo ludzi zrobiło, więc się ewakuowałyśmy, bo już nie dało tam praktycznie chodzić. Będziemy jeszcze jutro na spokojnie wszystko sobie jeszcze zobaczymy i wydamy kolejne pieniądze.
Dużo pieniędzy.
To co? Do jutra! Hejka, witam Was w drugim dniu vloga z targów japońskich. Widzimy się już na miejscu. Tak więc tak dzisiaj wyglądam. Mam cringe'ówę, bo tam stoją ludzie, ale <laughs> damy chyba radę. Dobra, tak wygląda dzisiejsza kolejka do kupna biletów. Ale mamy kupione, więc zaraz myślę, że szybciutko wyjdziemy. No jest to nic w porównaniu z tym, co było wczoraj, jak chodziłyśmy. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj w środku, może będziemy mieli ludzi, mam nadzieję.
Dobre.
Jak ci smakuje? Tak?
Dobre.
To są jeszcze moje wisienki. Nie ubijaj. I co? Dobre?
Tu mam mleczko.
Tak? Dobra. Okej. Jakbyś ten smak opisała?
Cytrynowy, taki słodki, a potem kwaśny.
Taki ciekawy jest ten smak, nie?
No.
Taki zupełnie inny niż taka nasza normalna cytryna.
Ta wisienka jest z mlekiem.
Jest z mlekiem.
A yuzu nie.
Co ja ogólnie nie lubię smaku wiśni.
Ja też nie lubię.
Coś sztucznego, ale to jest zupełnie inny smak.
To jest taki bardzo słodki. To jest zupa miso.
To jest zupa miso, no.
Z wodorostami.
No. Powiem ci. Ochotka. Zobaczymy, czy ci posmakuje. Tak smakuje ci? Jestem w szoku, bo to jest wybredna ogólnie, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Ale ona jest taka fajna, słonawa, nie?
Dobra, bardzo dobra. No, jeszcze mamy onigiri. Czosnkowe. I bardzo mocno pachną.
Mamy do dyspozycji tylko jedno onigiri, ponieważ drugie jest dla Mateusza.
Bardzo mocno pachnie czosnkiem.
Okej, ostrości tego zostawię.
A ja bardzo lubię czosnek i ogólnie cebulę, wszystko takie.
Dobra, Ala próbuje.
Bardzo mocno czuć czosnek. Bardzo dobre, tylko sobie dłużej było tak dużo czosnku i mi do gardła tak poszło.
Dobra? Na przykład to samo. To ogólnie nie jest onigiri z czymś w środku, w sensie takim nadzieniem. Po prostu jest ryż mieszany z tym czosnkiem, takie mam wrażenie. Próbujemy jeszcze kombo. No, próbuj kombo. Ale próbuję właśnie onigiri i popijam zupką miso. Co? Lepsze czy nie?
Mniej czuć smak tego onigiri, ale czuć ten czosnek i jest takie połączone.
Jednak się rozebrałyśmy, bo było nam troszkę gorąco. W sensie ja się rozebrałam, Ala jest tak samo dalej ubrana. Ale ja się rozebrałam, bo było mi za dużo.
Dres.
Miałam za dużo rzeczy ze sobą. W ogóle bardzo dużo osób ubranych w cosplaye, to fajnie w sumie. Chciałabym do nich podejść, żeby takie nagrać, nie? Ale trochę się wstydzę.
Dobra.
Jak ci smakuje?
Siema, bardzo dobra ryba. Ryba z budyniem. Wow. Co za szok.
Ryba jak smakuje?
Jak go z budyniem, dobra.
Nie, trochę inaczej.
Bo to jest ciasto ryżowe.
Aha, a dlatego jest bez glutenu.
Tam było napisane, że to jest takiego samego ciasta jak ten, jak mochi, no.
Ja chciałam.
W zeszłym roku były lepsze. W zeszłym roku? Dzisiaj były bardziej chrupkie. Cenia. No, to co? Jak ci się Ala podobało?
Fajnie.
Tak więc my już idziemy do autka. Mamy ze sobą zupkę miso i w torbach onigiri. Czułości pieskowe. Jak widzicie, wróciłam już do domu. Mateusz też już wrócił, więc pokażę mu, co kupiłam. I dam mu rzeczy, które też jemu kupiłam. Jak widać, tutaj Hiro jest bardzo atencyjny, ponieważ był dzisiaj niestety pół dnia sam. Tak więc chciałabym Ci lekko przesunąć na siebie, żebyś był świadomy tego, co Ci kupiłam. Kupiłam Ci bardzo fajną rzecz, myślę, że Ci się spodoba.
Mhm.
Zamknij oczy, bo chcę pokazać do kamery najpierw. Zamknij. Tak wiem, że możesz brać ten. Więc kupiłam mu takie coś. Więc daję Ci to w ten sposób.
No.
No.
Fajne.
Fajne, podoba Ci się?
Tak, przypnę sobie.
Pokażę Ci rzeczy, które kupiłam ogólnie. Nie wiem, czy to też pokazywałam Wam, czy nie pokazywałam, ale kupiłam wczoraj takie kolczyki. O, takie kolczyki kupiłam. Dodatkowo kupiłam sobie dzisiaj też takie... Czekajcie, może będzie to widać. I kupiłam sobie koszulkę z Naruto. Taką o. Więc fajnie. Więc super bardzo, bo chciałam bardzo koszulkę Naruto. To są głównie zakupy ze wczoraj. Dzisiaj mamy zakupy bardziej jedzeniowe i w sumie przejdziemy do tego, ale zanim do tego to przejdziemy, to jeszcze mam książeczkę. Jest to książka Wspomnienia Podniebienia. Zobaczymy, co to będzie. I dzisiaj rzeczy, które kupiłam dzisiaj, to są głównie rzeczy jedzeniowe tak naprawdę. I teraz głównie te rzeczy pokażę ja w sumie Mateuszowi i też pokażemy Wam. Więc tak, no nie przeżyło. Kupiłam Mateuszowi tajaki z maczą. I ono jest mocno po przejściach.
To miało wyglądać jak rybka, tak?
Tak, to była rybka. Trzymaj.
Sporo tego nadzienia jest.
No, strasznie dużo. Mamy 5 onigiri, 3 są od jednego stoiska i 2 są od drugiego stoiska. Od stoiska Sakamoto Ya mamy te dwa onigiri. Są to onigiri z unagi, czyli z węgorzem takim typowo japońskim, takim smażonym, i z shiitake. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A drugie mamy od Yaku Kingu. Jest to stoisko, w którym byłam już w zeszłym roku i jest to takie małżeństwo polsko-japońskie. Dostałam od nich tutaj taką zakładeczkę i dostaliśmy również naklejeczkę. I od nich mamy czosnkowe onigiri. Jest to onigiri, które w zeszłym roku spróbowaliśmy i było bardzo dobre i dalej jest bardzo dobre. Mamy onigiri z umeboshi, czyli z taką śliwką japońską. I mamy onigiri, które nazywało się Akuma. Kupiłam ostatnie, <laughs> więc ciekawe, co to będzie. No i spróbujemy, jak to wygląda, jak to smakuje.
Jest bardzo, bardzo dobra. A jak ktoś jest fanem czosnku, jak my, no to jest mega.
Hiro, ty nie jesteś fanem czosnku, pieski nie mogą czosnku. Tu mam z umeboshi. Umeboshi ugryziesz ty pierwszy, bo ja się boję. I mam tutaj tą akumę. Pachnie ryżem i wodorostami, <laughs> tak naprawdę. To są to takie usmażone skapajki z tempury.
To takie z kraftu.
Mhm. Tak, to z tego samego się używa do tego, do takoyaki. Tak mocno czuć te wodorosty.
Bardzo dobre. Zdecydowanie mocno czuć tą właśnie tempurę. A że ja lubię tempurę, no to bardzo dobre.
Więc jest to umeboshi. Pachnie śliwką. Próbuj.
I co? Jak to smakuje?
Jest kwaśna.
No.
Jest mocno kwaśna. Bardzo kwaśne to jest. Ale dobre. Nieoczywiste. Takie troszkę winne, bym powiedział.
O, rzeczywiście strasznie kwaśna.
Nie czuć fermentu, ale czuć, że coś tam się zadziało. Trochę jak takie marynowane może?
Wiesz co? Ona
Octowe?
jest kwaśna, ale jednocześnie jest też słona.
To jest dobre. Takie owocowo-kwaśne.
Mhm. Więc tutaj mamy onigiri z Sakamotoya. Tylko nie wiem, które jest które. To jest takie opakowanie w ogóle takie na wynos. Specjalnie wzięłam takie. Ja mam chyba z tym.
Nie chcę przerwać tego. Ale ogólnie bardzo fajnie zapakowane, bo dzięki temu nori nie wilgotnieje od ryżu.
Z węgorzem. Nie nasiąka, no. Dobra. Ale fajnie chrupnęło. Na GPH.
No jestem fanem shiitake ogólnie. Shiitake fajne, takie mocno umami. Faktycznie ten kawałek tego węgorza jest spory. Nie wiem, czy będzie widać, ale no, taki spory kawałeczek.
Jest, no.
Więc chyba ze skórą. Ale bardzo dobre. No. Takie delikatne dość w smaku tak naprawdę.
W wcześniejszej części filmiku mieliście, jak testowałyśmy z Alą, też takie właśnie onigiri z onigiri bento. Też ono było dobre, ale czuć bardzo mocno różnicę między tamtymi a tymi. Oba te onigiri i od Yakikingu, i od Sakamotoya mają tą taką lekkość w konsystencji tego ryżu. On nie jest taką zbitą kluchą, kulką.
Tak jakby było trochę przestrzeni pomiędzy.
I mam wrażenie, że właśnie to jest kwestia tego, po pierwsze, że oni to robią na jakby od razu robią, a nie mają porobione. A po drugie, nie wiem, może kwestia tego, że są po prostu Japończykami.
Ja myślę, że to jest technika formowania, wiesz, bo jak oglądałem na przykład filmiki, jak mistrzowie tego w Japonii to robią, to oni tego nie ściskają, nie używają forem, tylko tak delikatnie to formują, że tak naprawdę kształtują, a nie ściskają.
Nie mam nagrane, jak tam chłopaki robili. Ja ogólnie polecam targi japońskie. No z tym, że no uważam, że powinno być to zrobione na troszkę więcej, na troszkę większej przestrzeni, bo o ile w zeszłym roku było tych ludzi o wiele mniej. No ja w zeszłym roku byłam dopiero od godziny 15 w niedzielę, no ale mam więcej porównania, jak to wygląda, jeżeli chodzi o co było, jak dzisiaj wychodziłam o godzinie 16:30, a co było ostatnim razem, jak po tej godzinie byliśmy, nie? Więc no myślę, że jakieś większe miejsce możliwe, że byłoby lepsze. Ilość ludzi, która była w tym roku, pokazuje, że jest to zainteresowanie. Wiadomo, że nie wszystkie te osoby są osoby stricte zainteresowane tylko i wyłącznie Japonią, ale na przykład też wiadomo, samym anime, czy po prostu osoby, które nie mają co robić na weekend i są mieszkańcami Wrocławia, którzy po prostu na weekend się wybrali na taki targ japoński. Większa strefa gastro, ale chodzi mi nie o żarcie stricte, tylko po prostu o miejsce, gdzie to jedzenie można po prostu zjeść. No bo jednak wygląda to jak wygląda, że są 4, 5, no dobra, może 10 ławek na krzyż, no ale na taką ilość ludzi jest to zdecydowanie za mało. Powinno być więcej osób sprawdzania biletów, ponieważ mimo tego, że osoby miały kupione bilety online, to tak musiały stać w bardzo długiej kolejce, żeby te bilety po prostu móc sobie zeskanować i po prostu wejść, nie? Więc to uważam, że powinno być troszkę ulepszone. No tak bym to podsumowała. Ogólnie targi, mówię, targi japońskie ogólnie na plus, ja polecam bardzo. Liczę na przyszły rok, na pewno pojadę. Mam nadzieję, że tym razem z Mateuszem już pojedziemy we dwoje. Targi japońskie, ogólnie targi są bardzo fajną możliwością do zapoznania się po prostu z nową kulturą. Ja po poprzednich targach japońskich mocno zgłębiłam swoją wiedzę, jeżeli chodzi o kuchnię japońską, popróbowałam pewne rzeczy i też dzięki temu nie musiałam próbować teraz tych rzeczy na tych targach japońskich, bo nie wiem, czy widzieliście, ale nie próbowaliśmy m.in. okonomiyaki czy takoyaki, ponieważ okonomiyaki robię już sama w domu, sami też zresztą mieliście na to przepis, a takoyaki też już robiliśmy, więc może kiedyś się pojawi, jak będzie taka sposobność. No i co? No i tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia.